Z Ewangelii według świętego Jana. Był pewien chory, Łazarz z Betanii, ze wsi Marii i jej siostry Marty. Maria zaś była tą, która namaściła Pana olejkiem i włosami swoimi otarła jego nogi. Jej to brat Łazarz chorował. Siostry zatem posłały do niego wiadomość: Panie, oto choruje ten, którego Ty kochasz. Jezus, usłyszawszy to, rzekł: Choroba ta nie zmierza ku śmierci, ale ku chwale Bożej, aby dzięki niej Syn Boży został otoczony chwałą. A Jezus miłował Martę i jej siostrę i Łazarza. Gdy posłyszał o jego chorobie, pozostał przez dwa dni tam, gdzie przebywał. Dopiero potem powiedział do swoich uczniów: Chodźmy znów do Judei. Rzekli do niego uczniowie: Rabbi, dopiero co Żydzi usiłowali cię ukamienować i znów tam idziesz? Jezus im odpowiedział: Czyż dzień nie liczy dwunastu godzin? Jeśli ktoś chodzi za dnia, nie potyka się, ponieważ widzi światło tego świata. Jeżeli jednak ktoś chodzi w nocy, potknie się, ponieważ brak mu światła. To powiedział, a następnie rzekł do nich: Łazarz, przyjaciel nasz, zasnął, lecz idę go obudzić. Uczniowie rzekli do niego: Panie, jeżeli zasnął, to wyzdrowieje. Jezus jednak mówił o jego śmierci, a im się wydawało, że mówi o zwyczajnym śnie. Wtedy Jezus powiedział im otwarcie: Łazarz umarł, ale raduje się, że mnie tam nie było, ze względu na was, abyście uwierzyli. Lecz chodźmy do niego. A Tomasz, zwany Didymos, rzekł do współuczniów: Chodźmy także i my, aby razem z nim umrzeć. Kiedy Jezus tam przybył, zastał Łazarza już od czterech dni spoczywającego w grobie. A Betania była oddalona od Jerozolimy około piętnastu stadiów.
I wielu Żydów przybyło przedtem do Marty i Marii, aby je pocieszyć po utracie brata. Kiedy więc Marta dowiedziała się, że Jezus nadchodzi, wyszła mu na spotkanie. Maria zaś siedziała w domu. Marta więc rzekła do Jezusa: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Lecz i teraz wiem, że Bóg da ci wszystko, o cokolwiek byś prosił Boga. Rzekł do niej Jezus: Brat twój zmartwychwstanie. Marta mu odrzekła: Wiem, że powstanie z martwych w czasie zmartwychwstania, w dniu ostatecznym. Powiedział do niej Jezus: Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, to choćby umarł, żyć będzie. Każdy, kto żyje i wierzy we mnie, nie umrze na wieki. Wierzysz w to? Odpowiedziała mu: Tak, Panie, ja mocno wierzę, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boży, który miał przyjść na świat. Gdy to powiedziała, odeszła i przywołała ukradkiem swoją siostrę, mówiąc: Nauczyciel tu jest i woła cię. Skoro zaś tamta to usłyszała, wstała szybko i udała się do niego. Jezus zaś nie przybył jeszcze do wsi, lecz był wciąż w tym miejscu, gdzie Marta wyszła mu na spotkanie. Żydzi, którzy byli z nią w domu i pocieszali ją, widząc, że Maria szybko wstała i wyszła, udali się za nią, przekonani, że idzie do grobu, aby tam płakać. A gdy Maria przyszła na miejsce, gdzie był Jezus, ujrzawszy go, padła mu do nóg i rzekła do niego: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Gdy więc Jezus zobaczył ją płaczącą i płaczących Żydów, którzy razem z nią przyszli, wzruszył się w duchu, rozrzewnił i zapytał: Gdzie go położyliście? Odpowiedzieli mu: Panie, chodź i zobacz. Jezus zapłakał. Żydzi więc mówili: Oto jak go miłował. Niektórzy zaś z nich powiedzieli: Czy ten, który otworzył oczy niewidomemu, nie mógł sprawić, by on nie umarł? A Jezus, ponownie okazując głębokie wzruszenie, przyszedł do grobu. Była to pieczara, a na niej spoczywał kamień. Jezus powiedział: Usuńcie kamień. Siostra zmarłego Marta rzekła do niego: Panie, już cuchnie, leży bowiem od czterech dni w grobie. Jezus rzekł do niej: Czyż nie powiedziałem ci, że jeśli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą?
Usunięto więc kamień. Jezus wzniósł oczy do góry i rzekł: Ojcze, dziękuję Ci, że mnie wysłuchałeś. Ja wiedziałem, że mnie zawsze wysłuchujesz, ale ze względu na otaczający mnie tłum to powiedziałem, aby uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. To powiedziawszy, zawołał donośnym głosem: Łazarzu, wyjdź na zewnątrz. I wyszedł zmarły, mając nogi i ręce przewiązane opaskami, a twarz jego była owinięta chustą. Rzekł do nich Jezus: Rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić. Wielu zatem spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego.
Proszę księdza, spotykamy się w dość niecodziennych okolicznościach, bowiem sytuacja w kraju jest dość niecodzienna. No właśnie, między nami jest odległość półtora metra, sprawdzaliśmy przed chwilą. Eee, między Betanią a Jerozolimą też była pewna odległość, a mimo to Jezus postanowił iść, aby wskrzesić przyjaciela. Więc czym jest ta przyjaźń?
Przyjaźń pomiędzy Jezusem a Łazarzem to relacja, którą oni ze sobą mają. Jezus przyjaźnił się z różnymi ludźmi. Oprócz tego, że głosił Ewangelię, oprócz tego, że wzywał do nawrócenia, miał też grono tych, z którymi lubił przebywać. I to właśnie była ta rodzina Marta, Maria i Łazarz.
Ale jak to możliwe, że Bóg jest zdolny do ludzkich uczuć?
No właśnie dlatego, że jest Bogiem. My często myślimy o, o Bogu jako o kimś, kto jest odległy, tak jak pan redaktor tutaj wcześniej powiedział o sytuacji pandemii, czyli tej, tej, która dotyczy całego świata. Czasami zastanawiamy się, jak to jest, gdzie jest w tym momencie Bóg, czy On jest blisko nas, czy daleko nas, jak On to wszystko przeżywa. Jest taki fragment w Pasji, kiedy jest już po ukrzyżowaniu, końcówka filmu, tam jest taki moment w Pasji Mela Gibsona, taki moment, kiedy z nieba spada na glebę kropla łzy. I interpretacja tego jest właśnie taka, że, że to Bóg zapłakał nad całą tą sytuacją, prawda? Jezus przeżywa to wszystko, co ludzkie, bardzo po ludzku i bardzo po Bożemu. Jest Bogiem, człowiekiem, czyli jest bardzo oddany Ojcu, ufa Jemu bezgranicznie, ale też po ludzku przeżywa to wszystko, co przeżywa każdy człowiek.
A proszę księdza, czy my możemy przyjaźń Jezusa i Łazarza traktować jako wzór dla nas? Jak powinna wyglądać przyjaźń?
Myślę, że tak, chociaż w samej Ewangelii pewnie mało jest tych takich fragmentów, które mówią o przyjaźni Łazarza i Jezusa. Na pewno Jezus pokazuje, co to znaczy kochać drugiego człowieka w ogóle. Pokazuje przez swoją codzienność te wszystkie opisy jego litowania się nad ludźmi chorymi, słabymi, ubogimi, tymi, którzy wymagali opieki, ale też którzy potrzebowali takiej interwencji. Jest dla nas przykładem tego zatroskania o drugiego człowieka, tego, z którym się przyjaźnię, który jest dla mnie takim wsparciem, jest moim przyjacielem, ale też po prostu człowieka, który jest gdzieś obok mnie. Jezus pokazuje, co to znaczy przyjaźnić się, co to znaczy otwierać się w relacji na, na drugiego człowieka. Czyli, czyli być z nim, dzielić jego życie, jego troski, radości i taki, takie przebywanie z drugim człowiekiem może w pewnym momencie doprowadzić do tego, że człowiek się po prostu zwiąże, tak, tak po ludzku zwiąże się z drugą osobą i kiedy kogoś traci, płacze.
Nie dziwi mnie to, że w czasach Jezusa można było się przyjaźnić z Bogiem. No w końcu chodził między ludźmi. I sam był człowiekiem. A w obecnych czasach jak to jest? Można się przyjaźnić z Bogiem?
Właściwie to nie ma lepszego sposobu na bycie z Bogiem jak przyjaźń. Jezus w Ewangelii, w czasie ostatniej wieczerzy, mówi nam o tym święty Jan, mówi, że jesteśmy Jego przyjaciółmi i wzywa nas do przyjaźni. Jeśli nasza relacja z Bogiem nie opiera się na przyjaźni, to jest martwa, bo przyjaźń właśnie zakłada w tej relacji dwustronność. Ja przychodzę do Boga, opowiadam Mu o swoim życiu, a Bóg opowiada mi o tym, jaki ma plan wobec mnie, jak mnie kocha, pociesza mnie swoim słowem, daje mi nadzieję. To jest dwustronna relacja. Z Bogiem nie da się mieć innej relacji, zdrowej, pięknej, innej niż przyjaźń.
Wspomniał ksiądz na początku o filmie Mela Gibsona Pasji. I przy okazji cierpienia człowieka i płaczu Boga nad tym cierpieniem. Jak to jest teraz w tych trudnych czasach? Przecież, nawiązując do Ewangelii, o której mówimy, Marta winiła Boga za winy i za krzywdy, jakie spotkały świat. Czy to nie jest tak, że my często właśnie w takich okolicznościach, jak mamy teraz, próbujemy zwalać winę na Boga i tak naprawdę kto zawinił w tym wszystkim?
Jest tak, winimy, szukamy odpowiedzi na to pytanie, skąd się, skąd się bierze zło, dlaczego człowiek cierpi. Zastanawiamy się też, Gdzie jest wtedy Bóg? Dlatego, że my potrzebujemy pewnego odniesienia do, do, w cierpieniu do Boga, który skoro jeśli mówi o tym, że jest naszym przyjacielem, jeśli mówi, że nas stworzył, jeśli mówi, że On zapewnia nam szczęście i dobro, to jak to się dzieje, że dzieje się to przez cierpienie? Dlatego ludzie zastanawiają się, pytają o to Boga. I właśnie wracając do tej sceny z pasji Mela Gibsona, warto zobaczyć, że Bóg jest w centrum tego cierpienia. Czyli tam, gdzie człowiek cierpi, w centrum jest Bóg, pośrodku. Nie gdzieś daleko, nie gdzieś w niebiosach, tylko w centrum, przy człowieku cierpiącym, przy cierpieniu, przy jego trudnościach.
Widziałem kiedyś taki obrazek, e, iż gdzie jest Bóg, jak człowiek najbardziej cierpi? Niesie go na rękach. Czy to właśnie nie jest tak, e, że wtedy, kiedy jest najgorzej, Bóg jest najbliżej, ale z drugiej strony w tym, są te momenty, w których my często tracimy wiarę, zaczynamy wątpić. Tak jak Marta przecież. Ona nie wierzyła w to, że Jezus w tym momencie wskrzesi Łazarza.
Są takie szkoły duchowości, które mówią, że im gorzej, tym lepiej. Dlatego, że w trudzie człowiek rozpoznaje siebie, widzi, jak reaguje na zło, na cierpienie, na trudności. Każde cierpienie jest też pewnego rodzaju próbą dla człowieka, próbą jego wiary, próbą wierności, próbą zaufania Bogu. I zawsze w tych trudnościach chodzi o to, kto rzeczywiście jest moim Bogiem. Papież Franciszek właśnie teraz, w tych dniach, kiedy przeżywamy pandemię, powiedział bardzo pięknie o tym, że w tych trudnościach nie ma innej możliwości, jak tylko poszukiwać Boga. Biskup Edward Dajczak w rekolekcjach na trudne czasy powiedział takie piękne zdanie również, że ten czas, który przeżywamy, jest pytaniem Boga skierowanym do nas, czy ja, Bóg, jestem dla Ciebie Bogiem? Czy jestem Twoim Bogiem? I jakie jest moje miejsce w Twoim życiu? Wspomniana szkoła duchowości, szkoła świętego Ignacego z Loyoli, mówi o takich dwóch stanach: pocieszenie i strapienie. W tych dwóch stanach człowiek jest wezwany do tego, żeby wtedy, kiedy przeżywa strapienie, mieć przed sobą taką perspektywę, że to cierpienie kiedyś się skończy, że Bóg wyprowadza z każdego cierpienia i chce mojego dobra, że po drodze krzyżowej, tak jak tutaj jesteśmy na tle tej drogi krzyżowej, że kolejną piętnastą stacją jest zmartwychwstanie. Chrystus idzie drogą krzyżową, upada, cierpi, ale za chwilę jest już światło, które pochodzi z otwartego grobu. Tak samo wtedy, kiedy przeżywamy cierpienie, trudności, strapienie, jest ciężko, jest trudno, ale trzeba wytrwać przy krzyżu, trzeba wytrwać w trudności, bo za chwilę przyjdzie światło. I znowu, kiedy jest światło, warto Być spokojnym, ufnym, warto trwać, bo za chwilę może przyjść moment trudny, więc przy tym świetle warto się zatrzymać i tym światłem się karmić. Tak robił Jezus, miał taką pedagogikę. Zabrał swoich najbardziej zaufanych uczniów, Piotra, Jakuba i Jana, na górę Tabor, na górę Przemienienia. Pokazał im się w blasku i powiedział: zobaczcie, to was czeka, ale zanim będzie to, najpierw droga krzyżowa ze mną. Wiemy, że oni tego sprawdzianu nie przeszli, bo pod krzyżem został tylko Jan.
Zanim wrócimy do światła, bo chciałem jeszcze o tym porozmawiać, to najpierw chciałbym zapytać, dlaczego Jezus drugi raz każe Łazarzowi cierpieć? Bo de facto wskrzesza go, ale przecież Łazarz i tak drugi raz umrze, więc to jest drugi raz cierpienie. I no, trochę mi to obrazuje nasze życie, że nie, nie Jezus oczywiście, ale cierpimy w kółko jak mantra, pojawia się to cierpienie w naszym życiu, po którym przychodzą chwile dobre. Ale no właśnie, często jest tak, że my myślimy, że to Bóg każe nam drugi raz cierpieć. Więc na tym przykładzie po co to? To było po to, żeby pokazać innym, zobaczcie, ja jestem Bogiem? Przecież wątpię, żeby Jezus chciał się, mówiąc kolokwialnie, lansować przed ludźmi.
Myślę, że to nie chodzi o lansowanie, ale rzeczywiście to, co dokonało się wtedy w Betanii, to był znak dla ludzi, żeby zobaczyli, że pośród nich jest prawdziwy Mesjasz, ten, który przyszedł od Ojca, od Boga Ojca i przyszedł czynić wielkie rzeczy. I to się objawia w tych słowach skierowanych do jednej z kobiet, właśnie do Marty, że ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. A na dowód tego, że ja nad śmiercią, otchłanią panuję, zobacz, za chwilę dokona się wskrzeszenie twojego brata. Potem pełnia tego dokona się właśnie w męce śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa, kiedy Chrystus zwycięży śmierć, wyjdzie z grobu. Ale zanim to się dzieje, jest taki znak dla ludzi wierzących. Potem naturalna kolej rzeczy, naturalna ludzka śmierć Łazarza przychodzi wtedy, gdy, gdy Łazarz jest już słabszy, kiedy po prostu naturalnie umiera. Ale to, co się dokonało w czasie wskrzeszenia, to, to znak dla ludzi, żeby zobaczyli, żeby uwierzyli. Jezus dokonywał różne znaki po to, żeby pokazać, że jest pośród nich Bóg, że Mesjasz przyszedł dokonać tego, co wszyscy prorocy zapowiadali.
Wróćmy do tego światła, o którym ojciec mówił, tak jak obiecałem.
Jezus mówi, że kto chodzi nocą, ten się potknie, bo jest ciemno. A z kolei w innym momencie Pisma Świętego czytamy o tym, że Jezus jest światłością. Więc mówiąc wprost, czy Jezus mówi, kto nie będzie szedł ze mną, ten się potknie?
Oczywiście, dlatego że Jezusowi chodzi o ciemność taką nie fizyczną, chociaż używa takich zwrotów po to, żeby ludzie zrozumieli to, żeby widzieli, na czym to polega. Kiedy idziemy w ciemnym pomieszczeniu albo w jakiejś większej przestrzeni niż małe pomieszczenie, to wtedy łatwo jest się potknąć, czujemy się niepewni, nie wiemy, co tam jest, boimy się tego miejsca i tego, co nas czeka. Ale tą ciemnością, o którą Jezusowi chodzi, jest grzech. To jest sytuacja, w której człowiek jest przez grzech ciężki oddzielony od Boga, sam się oddziela na własne życzenie, chce tego, mówi, nie chcę Tobie służyć, nie chcę być z Tobą w jedności, w przyjaźni właśnie i mówi, chcę po swojemu. I wtedy zaczyna chodzić w ciemności, zaczyna chodzić po omacku i błądzi. Wtedy wpada z grzechu cięższe, ciężkiego w cięższy i pogłębia się ta jego trudna sytuacja, sytuacja grzechu, cierpienia, trudności, które są z tym związane, bo zawsze konsekwencją każdego grzechu jest nie tylko śmierć wieczna, wieczne potępienie, ale też to, że człowiek jeszcze tutaj na ziemi bardzo cierpi z powodu konsekwencji każdego grzechu.